Dwie minuty zaraz wyjdę, no. Poczekaj, dwie, dwie minuty zaraz wyjdę, no. No.
Były sześćdziesiąt trzy osoby, w głosowaniu wzięło sześćdziesiąt trzy osoby. Po przeliczeniu kart do głosowania poszczególni kandydaci otrzymali Natalia Cichowska-Cieśla sześćdziesiąt dwa głosy. Komisja skrutacyjna stwierdziła, że większością głosów sołtysem została wybrana Natalia Cichowska-Cieśla. Głosami sześćdziesięciu dwóch uczestników spotkania, natomiast jeden wstrzymał się od głosu. No i na
Dziękuję Pani Przewodniczącej Komisji. Serdecznie gratuluję Pani Sołtys, życzę sukcesów, trudnej pracy i powodzenia na przyszłość. Przechodzimy do punktu dziesiątego, w którym będziemy zgłaszać kandydaturę.
Chciałabym podziękować mieszkańcom naprawdę za imponującą frekwencję. No i cóż, no i bierzemy się do pracy. Niewątpliwym sukcesem to jest plac zabaw, który powstał, siłownia napowietrzna, którego nie mieliśmy tutaj w miejscowości. I przyjeżdżają mieszkańcy z ościennych właśnie miejscowości, żeby z dziećmi, bo jest fajne miejsce ustronne, gdzie jest bezpiecznie. Lampy hybrydowe, które powstały, siedem sztuk, jeszcze w tym roku jedna będzie dołożona. Droga, łącznik właśnie pomiędzy kolonią Asową a tutaj główną drogą powiatową. No i to bym taki do największych sukcesów zaliczyła.
A co jeszcze jest przed Wami?
Przed nami, no tak jak mówiłam właśnie w sprawozdaniu, znaczy generalnie należy podkreślić, że kadencja będzie trwała bardzo krótko, ponieważ tylko półtorej roku. Natomiast plany są takie, aby zmodernizować salę O S P na miarę współczesnych standardów.